Nagroda Teodory wynika z potrzeby doceniania ludzi kultury. Tych, którzy może nie stoją w pierwszym blasku kamer, nie są na takiej pierwszej linii, gdzie spotykamy, nie są gwiazdami, nie funkcjonują w zbiorowej wyobraźni. Pracują gdzieś, może w Trójmieście, ale może gdzieś na granicach województwa.
Chcieliśmy zauważyć właśnie te osoby, które po prostu w swoich lokalnych społecznościach naprawdę coś znaczą i potrafią zmieniać lokalną społeczność i potrafią wydobyć to, co jest najcenniejsze w kulturze. W jednym przypadku to może być historia, w jeszcze innym przypadku tradycja, ale w szczególności poruszają lokalną społeczność. I takimi osobami są dzisiaj nagrodzeni laureaci.
Ludzie, którzy są nominowani w tej pierwszej edycji, to są takie wspaniałe postacie, które pracują w terenie, często w bardzo małych środowiskach i robią naprawdę fantastyczną robotę, budują wspólnotę, pokazują wzorce, pokazują ciekawe, ciekawe zjawiska. Oby ich było jak najwięcej.